Czy wiesz, kim jest Twój klient idealny? Czy wiesz i już ułożyłaś sobie w głowie, z kim praca daje Tobie najwięcej radości, najwięcej satysfakcji, ale także jest opłacalna pod kątem biznesowym? Te pytania są bardzo potrzebne, odpowiedzi na te pytania są bardzo potrzebne w momencie, kiedy przygotowujemy scenariusz do nagrywania filmów oraz w trakcie przygotowań do sesji zdjęciowej, którą możemy razem wykonać, ponieważ ta wiedza pomaga nam ułożyć scenariusz właśnie, zastanowić się, co chcemy podkreślić w Twojej marce, jakie aspekty wyróżnić poprzez film czy poprzez właśnie zdjęcia, jaki format wybrać do nagrań, jaką platformę, gdzie chcesz publikować, jaki pomysł tak naprawdę na sesję czy na film, po to, aby dotrzeć właśnie do Twojego klienta idealnego. Dlatego zastanów się nad tym.